Pierwszej drużyny półtora miesiąca?
No nie no, spokojnie. Miesiąc powiedzmy.
Spokojnie, tak jest, spokojnie, miesiąc.
Miesiąc.
No muszę, tak jak wspomniałem, w większości mecze wygrywane. Tak jak wspomniałem o pucharze, puchar podokręgu Sosnowiec zdobyliśmy. Trenerze, bardzo proszę w krótkich słowach wypowiedzieć się o tym dzisiejszym meczu. cztery zero. Bardzo proszę.
Znaczy no na pewno jesteśmy zadowoleni, że ten mecz wygraliśmy. Eee, plan na ten mecz był. Nieskromnie powiem, został zrealizowany w stu procentach. Chłopcy zagrali dokładnie to, co mieli zagrać. Eee, wiedzieliśmy, czego się spodziewać po stronie Piasków, więc nie było to dla nas żadne zaskoczenie. Cieszę, że znowu strzelamy bramkę poprzez e, sposób, w jaki trenowaliśmy, choćby jeszcze w czwartek, bo wiedzieliśmy, że przeciwnik po prostu popełnia, popełnia pewne błędy i staraliśmy się te błędy wykorzystać i, i tak udało nam się zdobyć czwartą bramkę. No i tyle. No, jeżeli wszystko jest, że tak powiem, tutaj nic więcej nie za bardzo nie mam do dodania, no bo był plan, plan został zrealizowany, trzy punkty dopisane, zero z tyłu. Perfekt.
Tym bardziej, panie trenerze, jak wspomnę, nie było trzech zawodników podstawowych. Bardzo proszę przedstawić, kogo nie było dzisiaj.
No nie było Marka Kocota, e, czyli naszego jednego z najlepszych zawodników, e, środkowego pomocnika, e, który na pewno daje dużo, dużo rozwiązań e, w grze ofensywnej. E, no Michała Dula nie było, podstawowego bocznego, bocznego obrońcy. E, natomiast no Wojtek był, Wojtek był ostatecznie, natomiast no niestety skończyło się to tak, jak się skończyło, tak?
Bał, Wojtek Bała.
To jest jedyna rzecz, która mnie tak naprawdę martwi, ponieważ no, chcieliśmy, żeby Wojtek był takim troszeczkę straszakiem, żeby sobie po prostu przesiedział ten mecz. No ale życie spowodowało, no, że raz kapitan Daniel Majka, mam nadzieję, że to nic, nic poważnego, że nam się troszeczkę wysypał w przerwie, więc w jego miejsce wszedł no, najbardziej doświadczony Wojtek, który jest w stanie grać na tej pozycji. Natomiast no, liczyłem się już z tym, że może coś takiego nastąpić w trakcie drugiej połowy, więc zawodnicy też byli przygotowani, czy, czy Łukasz Ignalski, że będzie musiał wejść na stopera. No ale, że tak powiem, wynik się tak ułożył, że cieszę się, że przede wszystkim młodzież mogła, mogła, mogła dostać też minuty i,
O, bardzo dobrze, panie trenerze, wspomnę tutaj, że właśnie y, wchodziła drużyna młodzieżowa, to jest rocznik dwa tysiące piąty, dwa tysiące szósty.
i tyle.
Rzeczywiście, y, no, no, po prostu chórem, chórem, że tak powiem, wchodzą do naszej pierwszej drużyny. I to cieszy.
Na pewno cieszę, cieszę się, że kończyliśmy chyba z sześcioma, a może nawet siedem, nie, nie, bo Sambor zeszły, to z sześcioma młodzieżowcami, czyli dwa, rocznik dwa tysiące dwa lub młodsi. A tak naprawdę tych dwa tysiące dwa to był tylko Ignaś, jak kończyliśmy, więc, a było tak, jak ty pan powiedział, czyli z dwa cztery, z dwa pięć, z dwa trzy.
Tyle. Nic więcej.
Panie trenerze, za miesiąc, za tydzień, za tydzień, przepraszam, jest to ostatni mecz z Cyklonem Rogoźnik. No sądzę, że też nastawienie no, bojowe, bo gramy u nas, także
Znaczy, no na pewno byśmy chcieli skończyć mecz, znaczy skończyć rundę zwycięstwem. No to szczęście mieliśmy, można powiedzieć, że akurat cykl, Cyklon grał wczoraj, więc miałem możliwość pojechać ten Cyklon obejrzeć. Jakieś, jakieś wnioski pierwsze są. Wszyscy są do pokonania w tej, tej lidze, natomiast ze wszystkimi można wygrać, ze wszystkimi przegrać. My jesteśmy takim zespołem, że możemy naprawdę, uważam, w tej lidze z każdym wygrać, ale <laughs> możemy też z każdym przegrać, więc yy, ja powiedziałem chłopakom przed, przed tym meczem, że zostały dwa mecze i możemy zdobyć sześć punktów i mnie to nie zaskoczy absolutnie, ale, ale możemy też zdobyć zero punktów i, i też mnie to nie zaskoczy, więc, więc na razie zdobyliśmy trzy i można powiedzieć, operacja pod tytułem Piaski zostały zako- została zakończona, a, a właściwie już teraz zaczyna się operacja pod tytułem yy, Cyklon.
panie trenerze, gratuluję, proszę podziękować zawodnikom, działaczom, zarządowi.
Oczywiście, oczywiście.
Głowa do góry za tydzień, trzy punkty.
No i chcemy skończyć, chcemy skończyć jak najlepiej.
Jeszcze raz dziękuję bardzo, kłaniam.
Dzięki.